Ja mam low HP. Już mam 0.
Ej, Harry, pożyczysz mi koło?
No <laughs> jak będziesz miał możliwość brania.
Nieważne.
<laughs>
Harry, wybuchłem.
Ja spadłem. Oj. O, dzień dobry. A bo ja nie mam broni. Oj.
Nie masz nie tylko już broni.
Ui.
Koła też już nie masz.
Właśnie widzę. Chcę do niego podjechać. Nie zdążyłem.
Weź te moje, dobra.
Jakie to moje paskudztwo. <laughs>
Ja nie widzę twojego paskudztwa. Mam go.
Nie, help me. Help me.
Gdzie jesteś?
O, odstrzelił mi działo. Za strefą. A. No to no. No strzelił.
Nie.
Strzelił, bo widzę, że strzelił.
Taranowałem go.
Taranowałem się. Ej, wywaliłem się do góry nogami. Nie mogę zejść. Help, nie mogę zejść. O, dobra, zlazłem.
Już ich niszczę.
Ło, strzeliłem. Gdzie jest kolejny? Nie! <laughs> Kuźwa. Leżę na dachu.
Nie widzę.
Dobra. Dobra. Ej, bo on jest koło mnie, zaraz zginę. Zginąłem.
Ja też. To ty se walcz.
Mam jeden HP chciałem powiedzieć.
<laughs>
With munch?
Serio? Mancz, fajnie nam się gada, ale my potrzebujemy odcinek zakończyć.
No właśnie.
Dużo masz jeszcze dla mnie tej roboty? Bo chciałbym się zwolnić z niej.
<laughs>
<laughs> Ucieka.
Z buta, z buta, z buta wjeżdżam. Jednym strzałem wyłamuję zamek. Z buta wjeżdżam.
Siemano wszystkim.
Jako team Husa.
Tak, nie wiem, gdzie to się zmienia nick, dlatego no nie jestem w stanie tego po prostu zmienić.
A oto moja bryka, widzowie.
Pytanie, czy będziemy w stanie wystartować to... Jeszcze screena zrobię.
Nazywam to oddech śmierci.
<laughs> Dobra, ty masz, widzę, że gotowość włączoną.
Tak.
Więc, o, znalazło. Chciałem powiedzieć, że więc wyszukuję, ale znalazło. Od razu. Na moim YouTubie Crossouta dość dawno nie było. Zresztą ja potem
A ty też nagrywasz dzisiaj?
Tak, też nagrywam.
Dobra. To jedziemy, widzowie. Uhu!
Dobra.
Laga złapałem.
Zaczęli przejmować. Ty już tam jesteś? Kuźwa.
O, są.
Da się tu jakoś nitro włączyć? Nie da. To nie Need for Speed, żeby kuźwa <laughs> nitra włączyć.
Nie wiem, czy było widać, trochę zmodyfikowałem samochód,
Koło mu zdjąłem.
trochę sobie pograłem pomiędzy...
Kadłubek! Mam go!
Tego co ja się dowiedziałem, jeżeli jest żółty cyferek, żółta liczba, to jest critical damage zadany. Chodź tu, kuźwa. Destruction. Gościu ma to...
Mam go! Destruction.
Gościu ma jakby karetkę zrobioną. <laughs> Mu nie wyszło.
Mam go! Assist.
Double kill zrobiłem. Chodź tu, gościu, gdzie mi spieprzasz. O, kadłubek, wjechałem w kadłubek.
Kadłubek!
Asysta. Wjechałem chyba w... Ej!
Widzisz, da się z nich zrobić kadłubki.
Wjechałem w coś. Gdzie oni są?
Komuś coś nie wyszło.
Oliwii, nie wyszło.
On już nie ma tych!
O, asystę za coś dostałem, nie wiem za co.
Pomogłeś mi go wysadzić.
O, destruction. I pierwsza.
Wygraliśmy! Ej, jednak oddech śmierci to jest porządny wóz. Na nosie mam jedną, na dziobie mam tego samochodu i na dwa działka.
O, to od razu wczytało, kuźwa. Myślałem, że będę musiał znowu klikać do tej Random Battles.
Uhu.
<laughs>
Miałem właśnie powiedzieć, że potrzebuję twojej pomocy.
Ja to sam się postawisz przecież. Cześć, kadłubek. Bardziej mi kuźwa zasłoń, gościu.
Nie ma już dział! Jest bezbronny. Mam go.
Destruction derby. Dlatego polecam sobie, a propos derby, polecam sobie zagrać we Flatouta dwójkę, jeżeli ktoś lubi samochodówki, czy też to może
Chyba zdjąłem mu dwa działka.
nie ma możliwości strzelania jak w Crossoucie. Aczkolwiek
Assist, dziękujemy.
ja dostałem do tego. Tu! Z tego co ja się dowiedziałem, też chyba niedawno wszedł tryb snajperski do Crossouta. Coś wybuchło koło mnie. Ja ma noże! Kurde. <laughs> Moje dźwięki są dość głupie. Ja mam low HP. Już mam 0. Jestem w stanie przełączyć się na innego gracza?
Mam go! Destruction. I nie mam koła. Ej, Harry, pożyczysz mi koło?
No, <laughs> jak będziesz miał możliwość brania.
Nieważne.
<laughs>
Harry, wybuchłem.
Ja już też wybuchłem przed tobą.
W ogóle ja sobie muszę podrasować silnik w końcu, bo mam strasznie słaby.
A co ja mam powiedzieć?
Nic.
No właśnie.
Okej, mam wrogów już.
Co gdzie? A z przodu coś jest.
Great aiming, Harry, great aiming. Ja spadłem. Oj. O, dzień dobry. I might have a problem.
Jak mnie zrujnował, gościu.
Shit. Houston, I might have a problem. Mi się zaraz działka przegrzeją. Jakie są te?
Widzę cię.
Jakiego są Mario Kart... O, chodź tu, gościu. Jakiego są Mario Karta gościu zrobił ten nasz, ten niebieski.
Jezu, ty umiesz jeździć?
Nie.
Kto ci dał prawo jazdy?
Kadłubek. A bo ja nie mam broni. Oj.
Nie masz nie tylko już broni.
Ui.
Koła też już nie masz.
Właśnie widzę. Chcę do niego podjechać. Nie zdążyłem.
Weź te moje, dobra. Dobra, zobaczmy, jak idzie innym.
Later that night.
Ja jestem bardzo ciekaw, co się stanie, kiedy ja na 10. levelu odblokuję sobie to i będę mógł zbudować sobie kolejny samochód.
Zepsułem moją Betty. Jakkolwiek dwuznacznie to nie brzmi.
Nie, tutaj jest ich 50.
No, już Oj.
Staranował mnie chłop.
Oj! Kuźwa!
Przyjacielu, nie masz koła.
Widzę. No chcę się obrócić.
Obróciłeś się.
No, obróciłem się, ale zginąłem przy okazji.
Jep. Koniec.
Defeat. Pierwszy defeat na naszym koncie.
Pozwolę sobie wprowadzić kilka ulepszeń.
Kilka udogodnień.
Wynalazek Otisa. Nazywa się dźwig bezwysiłkowy.
Mów za siebie!
Ojej, jakie śmieszne uczucie w żołądku, nie?
Jakie to moje paskudztwo. <laughs>
Ja nie widzę twojego paskudztwa.
Może to i lepiej. Zniszczyli naszego.
Mam go!
Nie, help me. Help me.
Gdzie jesteś?
O, odstrzeli mi działo. Za strefą. A. Właśnie tu.
Ej, dobra, piu, piu, piu. Mogę tylko udawać, że strzelam, bo nie mam działa.
<laughs> No to no. No strzelił.
Nie.
Strzelił, bo widać, że strzelił.
Taranowałem go. Ej, co? To jest jakaś misja. Wrogowie? Tak. Ładuj!
Nie trafiłem.
Mam go! Mam go!
Dlatego zniszczyć czego zabiłem? Zasłaniasz. Po co ja strzelam z tego głównego działa, kuźwa?
Bęk!
Jebut.
Okej. Ej, dobra, z tego co zrozumiałem, mam mu pomóc.
Tak.
Właśnie zbierałem sobie.
Aha.
Ej!
Zabrało ci HP?
Trochę. Mniej niż gdybyś był wrogiem, ale jednak tutaj jest friendly frajer.
<laughs> Friendly fire.
No, friendly frajer, bo tylko frajer strzela do swojego kumpla.
O. Jest ten łosie?
Po prostu najechałem na to.
Ale przy...
Wrogowie!
Gdzie tu masz jakieś... Aha, tam. Muszę sobie to działo demontować pewnie.
O, koło mu odrąbałem.
Ja wyjeżdżam tu, na górę.
A, pomóż mi!
Jadę!
Jeden z nich nie ma już tego, a drugi mnie kosi!
Puść mnie! Ten mi w dupę wjechał. Jakkolwiek dwuznacznie to nie brzmi. Coś mi się rozłączyło. Taranowałem się. Ej, wywaliłem się do góry nogami. Nie mogę zejść. Help, nie mogę zejść. Dobra, zlazłem.
Już ich niszczę.
Ło, strzeliłem.
A zebrało mi to. Łopko asysta.
Mam ich.
Jadę tam na górę.
Mam ich.
A to jest tam z prawej, dobra.
Trochę się dymię.
Tak trochę. To ci powinno HP zregenerować. Dlatego ja pojedę pierwszy. Ja spróbuję to poprzejmować.
I nawet nie wiem, jak to się regeneruje HP.
No, możesz to zebrać chyba, to może to ci zregeneruje. Tam kolejny. Zebrałeś?
Nie. Nie mamy tutaj nic o tym, żeby regenerować sobie HP.
Sorry.
Zdaje się, że po prostu muszę to przetrwać jakoś.
Nie, te skrapy widzę mi nie regenerują HP-ków.
Kraksa ci nie regeneruje.
Nie kraksa, tylko te skrapy, co leżały na ziemi. O, jest cargo.
No, ale jest 1 na 3, the challenge. Ten cały.
Dobra, mam jeden. Gdzie jest kolejny? Nie! <laughs> Kuźwa. Leżę na dachu.
Nie widzę.
Dobra.
O, mam cargo.
Gdzie? Mission complete. Nie, mamy pokonać kogoś. Trzech scavengerów musimy pokonać.
I to ja ich nie pokonam, bo ja mam, jest się cały dymie.
Łej!
Jak mądre było to, co przed chwilą zrobiłeś?
Nie było mądre. <laughs> Jest, widzę ich. 113 mu zadałem. 158, ładnie. Ładny damage to zadaje to działko.
Działko trzeba im ściągnąć.
Jak ucieka, chodź tu! I'm here! Nie trafiłem.
O nie, ja się palę!
O, to jest ich więcej. Ze 200 trafiłem, wow. No giń! Ileż możesz być, kurde.
O nie na mnie!
Nie trafiłem.
Mam go!
Dostałem asystę za coś. Dobra. Ej, bo on jest koło mnie, zaraz zginę. Zginąłem.
Ja też.
Nie zdążyłem zeskoczyć. Co to było z tą kamerą, what the fuck?
No się zrespiłeś. Ten to dopiero ma wóz, nie?
Ten freskok to jest chyba szef wszystkich, z tego co widzę.
Ty to mnie osłaniaj, bo ty jesteś mocniejszy. O właśnie, tak myślałem.
To o. No really nie trafiłem?
Nie mogę się obrócić.
Mam go.
Coś jeszcze słyszę, tam jest. Nie trafiłem? O kurde, weź cofnij się.
O, Bolek. To wściekły Bolek.
A jak?
Dobra, on się pali.
Ja bo ten tu jest. A, nie zauważyłem tego. Trochę ich tu dużo, muszę przyznać.
Harry to wściekły Bolek.
Za tobą.
Przed nim.
Ja sobie zebrałem sam HP, kuźwa, z eksplozji. Nie ma kółek.
Mam go.
Gdzie ten drugi?
Zajmij się nim.
Tam jest u góry. <laughs> To było głupie.
Taranowaliśmy go.
Gdzie ty jesteś? A tu!
Jaki wielki wóz!
To czołg. To World of Tanks tu się pokazał.
Mam go. Jeden z głowy.
<laughs> A to jest jeszcze kolejny, który do mnie punktuje. Dobrze, nie da się to autocelowania dać. <laughs> Tak. Zablokować. O kurde.
Ej, to wściekły Bolek! Jedzie ponownie po ciebie.
Na serio nie trafiłem kuźwa z takiego bliska? Dziękuję.
Dobra, on leży. Bolek leży.
Co ty masz z tym bolkiem, kurde? Ja się tak...
Bo mnie ostatnio załatwił typo imieniem Bolek.
Wracał cię? Nie. Muszę się tego pozbyć. A to jest ich szefuncio.
Mam go! Mam go!
Ich szefuncio jeszcze gdzieś. A ja się palę.
No tak. Ja też się palę.
A nie, wjechałem w te. W ogień, dobra. Myślałem, że ja się palę, ja wjechałem w te. W ogień.
Dobra.
Ja dostałem destroyed, czy?
O kurna, leżę.
No nie trafiłem, really. Kółko mi rozdupcył.
Wszystko w twoich rękach, ja się zrespię dopiero kiedy zginął.
To może być problem. Bo ja nie mogę go kuźwa trafić. Z takiego bliska.
Co ty w ogóle masz za działo? Ono jest większe od twojego auta.
No właśnie, <laughs> wiem.
O, zrespiłem się. Zaraz przy prezencie, dziękuję bardzo.
Już.
To ty se walcz.
Mam 1 HP chciałem powiedzieć.
<laughs> Źle to widzę.
Też to źle widzę.
To co, to zapierdalamy do nich z powrotem.
Jeżeli nie trafiłem.
A nie, musimy go pokonać.
My musimy ich pokonać, tak. Trochę się chyba poirytowali, że zebraliśmy im prezenty. Na święta.
Dobra, jeden z głowy.
Gdzie ty jesteś? Tam stoisz.
Wszędzie.
Ja cię nie widziałem wcześniej na mapie w ogóle. Chodź, gdzie to?
Bingo, mam go.
O, siema kolego.
Mam go.
No, dzięki <laughs> za zepchnięcie mnie.
Leży.
No, w końcu mi się udało go tutaj.
No ty Krzysiek, do mnie startujesz.
No masz do Krzyśka. Nie zebrałeś tu tych. O, kolejna cutscenka. Uj. Get the killer. O Jezus.
To chyba ten, który nas zdjął wtedy.
A nie inny? Przypadkiem? To jest chyba inny gościu.
Mamy go ścigać.
No kuźwa, kto to mi się dobije? Kocham was kuźwa wszystkich, ale nie kuźwa jak nagrywam. Tego nie trafiam?
Ej, nie we mnie!
Ja w ciebie trafiłem?
Tak!
<laughs> Sorry. No kurde mać.
Dobra, odrąbałem mu koło.
Ja go wolę z tego. Ole, to co za to? No kuźwa. Mi znikłeś. <laughs> Zjechał w dół, takie pyk. Był rezyl, nie ma rezylu.
Magic. Zawsze możesz to dorzucić w montażu.
Wiem.
Magic.
No nie gadasz, że to jeszcze coś będzie? No nie, <laughs> kuźwa. Jakieś pytania? Brak pytań. No sobie odpowiedział. Mój mąć?
Serio? Mancz, fajnie nam się gada, ale my potrzebujemy odcinek zakończyć.
No właśnie.
Dużo masz jeszcze dla mnie tej roboty. Bo chciałbym się zwolnić z niej.
<laughs>
O! Naprawiłeś mi wóz!
To.
Ej, zaatakowałeś mnie tymi mieczami, naprawiłeś mi wóz.
<laughs> Serio? Jedź szybciej. <laughs> O, jaki pociąg, kuźwa.
<laughs>
Znowu coś? Jaki Indianin. O.
Mówicie serio, że mamy walczyć?
Możemy tego nie wygrać. Skupmy się na jednym na razie. Ja się nie w tę stronę obracam, kuźwa.
Mam. Dobra, usmażyłem mu koła.
Ja nie...
I jego też.
Ja nie mogę się... Uuu, ale kuźwa przyjechał przed ryjem. Dziękuję. Za 200.
Dobra, on nie ma kół. Mam go.
Destruction.
Serio?
Musimy chyba z nim walczyć teraz. Gdzie on jest?
On ucieka.
Gdzie? Nie, chyba. Nie, jest tu. Właśnie, bo jeszcze do niego z działka strzelić. 660, widziałeś to? Widziałeś mój damage, czy nie widziałeś?
Ty jest ponad nim?
Nie trafiłem, serio.
Ja trafiam go cały czas.
No ja go trafiłem z tego działa. A ten co? Kuźwa w małpę się bawi? No kuźwa. Zablokowałeś mnie.
No wiem.
Chodź tu, panie.
On się zablokował.
Ale już tak nie za bardzo.
Ale się!
Co się stanęło?
Ucieka.
Z buta wjeżdżam. Jednym strzałem wyłamuję zamek.
<laughs>
Z buta wjeżdżam.
Możemy skończyć odcinek w końcu?
Nie wiem, zależy to od tych dwóch.
Pytanie, gdzie mnie zrespi.
Mam wrogów!
Czekaj na mnie, nie nadążam.
Już nie musisz. Zdechłem.
Uj, trochę ich tu dużo.
Ten jak w niego wpakował się.
No serio, nie mogę trafić kuźwa z blisko. Destruction Derby. Ej, no kuźwa, 4 na 1 tak trochę nie fair.
4 na 2.
Akurat powiedziałeś, było akurat w momencie, co ja wystrzeliłem. <laughs> Harry, trafiaj, kuźwa.
Ale we mnie wjechał. Z buta wjeżdżam.
Mówiłeś coś, że 4 na 1?
Jezu, jak mnie to rzuca.
Proszę.
Dziękuję bardzo. Dobra, ja nie wiem jak ty, ja mam return to garage.
Dziękujemy wam za udział, widzowie. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Do zobaczenia, na razie. Cześć.
Would anybody like some pound cake? I'd like some pound cake, some cake, cake, cake. I'd like some pound cake, cake, some cake, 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 some pound cake, some cake.